Dobra, chodźmy. No, szybciutko, szybciutko. Dobra, nie wiem, co to za serwer, wychodzę stąd. No ja. Kasę mi ktoś dał. Kasę mi ktoś dał. Nie. No, super. Co oni robią? Aha. Fajnie. Cztery minutki. Idą przestrzeń, zero zero to nawet tam. By nowy drat, strada lewy kasy nowe miejsce. U, u! Up, up.
Że to demon mój podpowiedział mi to i żebym już odstawił alkohol. Powiedział: synu, tylko w życiu miłość czuj, zgubi filozofia ciebie, ząb za ząb, oko za oko. Ostatni rok był spoko, ale chcemy więcej. Mam z przyjaciółmi wytwórnię, choć to dużo więcej. Papier inaczej nie umiem, nie, nie umiem inaczej, nie. Inaczej nie umiem. Dla mnie to takie proste. Zakładam maskę czasami, no i udaję przed wami, że dorosłem.
Aha.
Składam jak origami moje marzenia, czasami idzie gorzej, czasem lepiej. Up, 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 znowu lecę, zazwyczaj o tej popadnę. Wciąż myślę o tobie, zanim zasnę. Dlaczego w mojej głowie jest tysiące pytań, odpowiedzi żadnej. Muszę wiedzieć to, czy kochasz mnie naprawdę mało. Inaczej, inaczej nie umiem, nie, nie umiem inaczej, nie. Inaczej nie umiem. Dla mnie to takie proste. Zakładam maskę czasami, no i udaję przed wami, że dorosłem. Maskę czasami, no i udaję przed wami, że dorosłem. Składam jak origami moje marzenia, czasami idzie gorzej, czasem lepiej. Up, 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 znowu lecę, zazwyczaj o tej porze, z ziomkami pod sklepem. Rano up, up, no i płatki z mlekiem.
Na melanżu dużo pić, na melanżu nie ma spania, jara się tu dobry towar.
Trika walą w trzydzieści minut. sześćdziesiąt pięć godzin wytrwał bez, <laughs> bez przerwy, co nie? To raczej logiczne. To raczej logiczne, stary. S też normalnie, jak teraz ma streama tyle czasu, to normalnie idzie spać tam o czwartej w nocy, wstaje i tyle, no. Jakby to jest już logiczne. To jest logiczne. Chłopie, ludzie po miesiąc nie śpią? <laughs> Są... Ja sobie cenię zdrowie. No ale pisałem, że grasz w Crazy Games? W sensie to jest jakiś kapiba-, to jest jakiś kapibara, co nie? To jest jakiś kapibara, jak to się nazywa? Eee, clicker.
O Jezu.
Wow, cześć, jakie fajne Seicento. Czy powiesz, czym się zajmujesz?
Eja. Jestem operatorem maszyn skrawających.
Okej, a czemu wybrałeś akurat tak? Mógłbyś nas przegazować?
Jasne.
To wiesz co, mam dla ciebie jeszcze prezent od A B B L, Glass Cleaner i ściereczkę z mikrofibry od razu.
Uuu. Dziękuję bardzo, bardzo, bardzo się przyda.
Trzymaj się. Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie.
Na na na, ale z nas są dziki. Na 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 narkotyki. Na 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 procentowe łyki. Na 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 narkotyki. Na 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 na, ale z nas są dziki. Na.